Cześć, witajcie na kanale NXArcade.pl. Jak widzicie, przede mną jest kolejny panel, który został już ukończony. Panel za niedługo pojedzie do właściciela. Ja na razie nie zdradzę dla kogo. Jaka jest różnica między tamtymi panelami? Jest dodane pokrętło, czyli potencjometr przy autofire'ze i mamy gałkę z prawej strony i guziki z lewej. No tak sobie zażyczył, tak zrobiliśmy, tak zrobiłem, więc standardowo Sanwa. Tu macie tester podpięty, góra, dół, lewo, prawo. Tu mamy autofire. Autofire będzie działał na zasadzie, po prostu będziemy przekręcać pokrętełko. W tę stronę się, tu jest jakby zwykły fire będzie. To jest fajne rozwiązanie, wpadło mi do głowy. No teraz tak jak widzicie, nie wiem, czy to widać. No tak pulsuje albo wolniej, albo szybciej. Teraz na przykład bardzo szybko. No ciężko to uchwycić. To w grach najlepiej będzie. Myślę, że test to będzie testowane. I jak przekręcimy go w tą stronę, to mamy jakby zwykły guzik fire. Czyli teraz padł mi nawet do głowy przy nakręceniu tego filmu, to moglibyśmy, mamy fire normalnie tutaj pierwszy fire, tu mamy drugi fire. Tak jak widzicie, to jest pierwszy fire, drugi fire, trzeci fire. Czyli tu mamy drugi fire, pierwszy fire. Tu mamy skok, czyli jest podpięte to pod joystick, to wychylenie gały do góry. I powiem szczerze, że na przykład komuś się będzie źle grać na tym fire'ze, możemy sobie przełączyć, tutaj będziemy grać sobie na tym fire'ze, czyli mamy skok, fire, skok, bo ja tak lubię mieć strzał, skok, ewentualnie jakaś bomba, prawda? Powiedzmy, mówię o grach, czy jakiś granat, o jakichś grach typu arcade. I nawet fajnie to wyszło, powiem szczerze, tak przypadkowo też, bo tych potencjometrów kilkanaście próbowałem i znalazłem tylko jeden. Ja jeszcze dalej w filmie wrzucę parę zdjęć, parę takich krótkich filmików, jak on w środku wygląda. Z zewnątrz też jest troszeczkę inna stylistyka, bo jest jasny, ciemny, jasny. Jest to zabejcowane, jest to samo drewno. Od spodu jest cały jasny. Gumeczki, śruby można wykręcić, one są schowane. Może ich nie widać. To jest drewno naturalne. Fajnie to wyszło, powiem szczerze, nie jest to, jest to kształt taki powycinany. Nie jest to tylko prosta linia. Zawsze to już inaczej wygląda. Zresztą każdy panel robię, zawsze coś dodam od siebie, że tak powiem. I wychodzi to tak, jak wyszło. Mam nadzieję, że się będzie podobać właścicielowi. On już niedługo do niego jedzie. Jeszcze mam jego jeden panel, któremu naprawiałem, wymieniałem mikrostyki i też Wam pokażę go w tym filmie, tam troszeczkę dalej, bo ten film będzie krótki, jeżeli chodzi o ten panel, i dodam parę tam zdjęć, jakichś krótkich filmików, po taki tour zrobimy po joysticku.
Taki oto fajny kontroler. Ma on dwa guziki, trzy pokrętła i dwa przełączniki. Oczywiście joystick. Nazywa się Microhandler, Handler dokładnie, to jest to tak jakby niemieckie, patrząc po tym A. Jeżeli chodzi o sam kontroler, on przyjechał do mnie z myślą o naprawie. A mianowicie był taki problem, że bo tu mam przełącznik joystick, czyli mamy zwykły joystick, paddle to są te pokrętła, tak nawet jest zaznaczone paddle 1, paddle 2, czyli potencjometry można powiedzieć. Tu mamy do autofire'a od slow do quick, czyli szybko, wolno, znaczy wolno, szybko tak naprawdę, to jest prędkość tego autofire'a. Jeżeli daliśmy na paddle, daliśmy na normal, to mogliśmy na tych pokrętłach plus guzik, tu mamy fire 1, czy tam to akurat nie działa, bo jeszcze zaraz wam pokażę, bo jest wyłączony mikrostyk. A jeżeli daliśmy joystick, czyli gdzie działał ta strona, ten joystick i po prostu auto fire, czyli wcisnęliśmy guzik i nam tutaj jest taka dioda, ona nam świeciła wam. Jeszcze możemy się, będę jeszcze kręcił jeden filmik na temat tego kontrolera, albo gdzieś tutaj zamieszczę, to wam pokażę, o co chodzi, jak to działa. Załączyłem już jeden mikrostyk, nie wiem, czy to będzie słychać. Tak, ten do góry to jest stary mikrostyk, a ten jest nowy. No, słychać różnicę. Nie wiem, jak to na filmie będzie. I co tutaj się działo? Aha, po prostu nie działał autofire, nie można było wyłączyć autofire. Daliśmy na dół, on dalej jakby działał autofire. Taka była przyczyna, jeżeli chodzi o ten kontroler. Ja już to naprawiłem. Tu tego już nie widać, to już jest wszystko, że tak powiem, jeszcze przeczyszczę tylko płytkę, ale wszystko już jest zrobione. Tu jest zamontowany ten nowy mikrostyk. One wyglądają tak. One są całkiem inne niż te standardowe. Nie mam akurat przy sobie tamtych. Też się troszeczkę inaczej montuje w tym przypadku. Także ten już jest wymieniony. Będę musiał przelutować po prostu kabelki sobie, wszystkie powymieniam. I są też dwa guziki. Tu mamy, że tak powiem, ten nowy. On już fajnie chodzi. Czuć go przede wszystkim, bo tutaj na tym joysticku, że tak powiem, no jest to słabe, że tak powiem. Teraz już to będzie... On działał normalnie, ale będzie to lepiej. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Tu były takie... Był taki kabelek połączony stąd gdzieś tutaj. Nie wiem, po co ktoś to tam przyłączył. Osoba, która mi wysłała ten kontroler, Nie miała pojęcia, po prostu tak go kupiła. I się okazało, że to był błąd. Nie wiem, dlaczego to było zrobione. Ja przelutowałem całą płytkę, wyczyściłem ją do, tak powiem, do samego końca. Wszystkie kable były górą puszczone. Ja je puściłem od spodu i przelutowałem, więc troszeczkę lepiej to wygląda. Cała płytka, że tak powiem, jest dostępna. Nie ma żadnych problemów. W tej chwili to już wszystko działa. Autofire zaczął działać. Problem gdzie był? Prawdopodobnie w jakimś zimnym lucie. Posprawdzałem wszystkie ścieżki. No niby to działało, ale po przelutowaniu tego wszystkiego zaczęło to po prostu działać tak, jak ma to działać, prawda? Także ja się cieszę z tego, że już to zostało naprawione. Tu jeszcze Wam pokażę, jak mikrostyk wygląda od środka. Ten malutki. On to jest tak standardowy, czyli mamy jeden kabelek. On jest połączony tutaj z tą blaszką w środku. O. I jest drugi czerwony, czyli to jest jakby nasz sygnał, i trzeci jest cały czas jakby jest zamknięty, tak jakby był guzik włączony. I ta blaszka, ta miedziana tutaj, o, co jest, co idzie wzdłuż, o, idzie stąd. Czekajcie, bo tak ciężko nagrywać z ręki. O, ta blaszka, która się będzie tutaj powinna się poruszać, o, wygina się, prawda? I ona jest u góry, jakby się przytrzymała, jak przyciśniemy, ona dotyka dołu. Tej dolnej blaszki, o tej, o, która jest ten czerwony kabel. I wtedy dochodzi do spięcia i po prostu jest sygnał. Jak słyszycie, a raczej nic nie słyszycie, w sumie one bardzo ciche są. Już są tak wyrobione te blaszki, że no one chodzą, będą chodzić, ale nie ma tego już oporu takiego tak naprawdę przy tym mikrostyku i tak to wygląda. Całość jest metalowa, fajna. Co ciekawe, jest to panel na prawą stronę, czyli mamy prawą ręką. Nie jest standardowe, jak ja mam na lewej. Tu jest bez mikrostyka, tu jest z mikrostykiem. Także już go słychać, ja to zaraz polutuję. Ok, panel jest podłączony, jak widzicie, do Amigi. Teraz tak. Mamy to pokrętło, co Wam mówiłem. Tu jest autofire, jest skok, zwykły fire i jest drugi guzik, drugi fire. I teraz tak. Pokaż na telewizor. O. Troszeczkę, żeby ludzika było widać więcej. I teraz tak. Jak widzicie, strzały są no, dosyć wolne. To są najwolniejsze strzały. Im bardziej do góry, tym te strzały są Szybsze po prostu. Ale to też zależy od broni. I to, co jeszcze co Wam mówiłem, jak damy na przykład do końca, to ten guzik się robi jako zwykły fire. Już nie jest autofire'em. To jest bardzo ciekawe, bo tu mamy drugi fire, gdzie tak naprawdę musielibyśmy nacisnąć spację, żeby puścić bombę. Na przykład już bomby nie mam. A teraz mamy, o, tu jest zwykły fire, prawda? Czyli jak strzelam normalnie, jak przytrzymam, to jest ten laser, prawda? To coś. A jak zmienimy sobie tu pokrętło na najwyższe praktycznie, o tak jak widzę, tutaj to jest ogień ciągły. Trzeba delikatnie i to działa. I teraz Wam pokażę jeszcze, przejdziemy się kawałek, weźmiemy jakąś inną broń. Nie, to o tą, tutaj jest najlepiej to. O, i tu też można pokazać właśnie, przełączyłem za daleko i jest ogień ciągły. Najlepiej to przetestować właśnie na Turricanie, bo tu jest różnorakość broni, co widać. Także wszystko działa, testy były na kilku grach, ja Wam pokazuję tylko jedną. Także panel leci do właściciela.